Nie, to, to są jeże, to takie, takie jeże zwierzę, co łażą, wychodzą ci ze ściany. Nie wiem, to, to są jeże, tak? Z takimi ogonami, takimi pff, długimi.
Co?
No takie jeże. Jeż mnie zabił, nie? I był Olka zginął śmiercią marną, nie? No super. Głupie ch... Boże, daj mi więcej poduszek. <laughs> Żebym się miała czym zakryć. A ci Sylwia zaraz za to nagrywanie. Wychodź, admin. Zamknij się, bo ja się z ciebie śmieję.
Co? Ej.
Nie z ciebie.
Ej, oczy mnie bolą. Bardzo mnie oczy bolą dzisiaj. No.
Ale, ale nie śmiej się, kobieto. Kobieto, ty się nie śmiej.
Ale dobrze, bo widzę chodnik.
User joined your channel.
Widzę chodnik. Ja jebiks.